Cześć, ja się nazywam Agnieszka Anna Paszek. Już się zawahałam na imieniu i nazwisku. To chyba niedobrze. <laughs> No, that's a joke. Dobra. I mam 26 lat, 1,73 m wzrostu. Obecnie jestem studentką Akademii Sztuk Teatralnych, filia we Wrocławiu, krakowska filia we Wrocławiu. Bang, bang. <laughs> Jestem na drugim roku. Jakieś moje hobby, no to bardzo lubię taniec, bardzo lubię tańczyć tango argentyńskie, gram na ukulele, na gitarze elektrycznej. I speak English und ein bisschen Deutsch. Co jeszcze o mnie? Lubię pływać, jeździć na nartach, jeździć konno, gram w tenisa. No, wszystko, wszystko i nic. Chyba tyle. A, no! Teraz moja sylwetka i profile. I ręce.